Masakra. To, co dzisiaj się dzieje. Tu się wchodzi na dworzec i każdy zaczyna krzyczeć. Bo się przekrzykują, kto głośniej krzyknie, gdzie chcesz jechać. Jeszcze najlepsze to, że w miejscu, gdzie kupowałem bilet, zapomniałem swojego paszportu. W ogóle mózg nie pracuje dzisiaj. Dojechałem do Phitsanulok. Wiecie co, jak sobie przemyślę z tym paszportem, wiecie, rano to jeszcze pewnie byłem pijany trochę. Ale jak sobie teraz przemyślę, no przyjechałem na dworzec, bo tam się nie doczekałem. No i się okazało, że nie ma dla mnie miejsca. Jak jestem zły, to sobie nie wyobrażacie. Akcja jest taka. Idę właśnie na basen. Ale za ścianą ktoś tak kaszle cały czas. I to tak kaszle, że tak jakby się aż dusił. No i nie chcę nic mówić, ale wiecie, czego to mogą być objawy. <laughs> Forma jest. <laughs> No dobra, mniejsza z tym. <laughs> Koniec żartów. Masakra. To, co dzisiaj się dzieje. Miałem o 5:50 mieć pociąg do Phitsanulok. Następnej miejscowości, której jadę. Oczywiście poimprezowałem wczoraj. Poszedłem spać o 3:00. No i nie wstałem. O 8:30 był następny. No to fajnie, wstałem na 7, nie, o 9:30, o 8:30 wstałem. Powiedziałem, zły dworzec. Kierowca pojechał na złe miejsce. Później próbował wrócić szybko na właściwe miejsce. Nie zdążyliśmy. Teraz przyjechałem na dworzec autobusowy, bo powiedział, żebym sobie autobus wziął. Autobusu nie ma żadnego. Teraz muszę iść w inne miejsce, spróbować busa małego załatwić. I to wszystko na mega kacu. Jeju. Straszne to jest. A wyszedłem na jedno piwo. No i się tak stało, jak się stało. O. Nie mówię, że było źle. <laughs> Bo przez przypadek spotkałem jakichś Polaków, którzy mieszkają w Bangkoku. No i tak się zaczęło od piwka do piwka. Whisky. O. Masakra. Czuję się okropnie, uwierzcie mi. No i pewnie nawet tak wyglądam. Marzę o tym, żeby iść spać. <laughs> Dobra. Jeszcze miejsce numer 3 dzisiaj, gdzie spróbuję złapać transport. Mini Bus Station. Jak tu już mi się nie uda, to rezygnuję dzisiaj. Nie w takim stanie jak jestem. Nie chce mi się myśleć nawet. Bangkok jest bezlitosny. Ojeju, co ja tu przeżyłem. Tu się wchodzi na dworzec i każdy zaczyna krzyczeć. Bo się przekrzykują, kto głośniej krzyknie, gdzie chcesz jechać. No i się tak przekrzykiwali, że mi powiedzieli, że mój najbliższy bus, nie bus, sorry, jest dopiero o 14, czyli za 4 godziny. Ja powiedziałem, że nie ma takiej opcji, że ja muszę już jechać. <laughs> Bo mi się chce spać, chcę się położyć spać i muszę już jechać. No i tak słowo do słowa, bo oczywiście nie gadali po angielsku. Na translatorze jadę gdzieś i stamtąd dopiero do tamtego miejsca. No ale wyjeżdżam za niedługo, także całe szczęście. No ale ciężki dzień mnie czeka. Ale tak to jest. Dzisiaj moje śniadanie będzie dość ciężkie, ale przynajmniej się zapcham. Patrzcie, co tu pani ma. Ze świnki. Moje śniadanie, obiad. <laughs> Fuj, mucha. I pani mnie poratowała rosołkiem. Całe szczęście. O, teraz jeszcze nikt mi nie może powiedzieć, gdzie jest mój bus. <laughs> Bo nikt nie wie. A za chwilę odjeżdża. No i jeszcze najlepsze to, że w miejscu, gdzie kupowałem bilet, zapomniałem swojego paszportu. W ogóle mózg nie pracuje dzisiaj. No i całe szczęście, że przeszedłem się zapytać znowu jeszcze raz tam, skąd odjeżdża mój bus i się kapnęli się, że mają mój paszport. Masakra. Dzień pełen przygód będzie na pewno. Dobra, dojechałem do jednej mieścinki. No i od razu mam przesiadkę do drugiego busa i jadę dalej. Dojechałem do Phitsanulok. Teraz muszę znaleźć jakiś hostel i coś zjeść, bo jestem niesamowicie głodny. Jadłem tylko śniadanie, a jest już prawie 17. No i jedna jakąś drożdżówkę.
Głowa mnie dalej boli. Ojeju. Ciężki dzień mnie dzisiaj, to była kara za wczoraj. <laughs> Nie no, było super. Było warto. Fajni ludzie. Jak oglądacie, pozdrawiam. Dobra, znalazłem jakiś hostel za 200 batów w centrum. Także spoko. Idę tam właśnie z buta, mam 2 km, ale idę z buta, bo może po drodze coś dobrego do jedzenia zobaczę. Ja to zawsze tak na kacu to mam ochotę na takie świńskie jedzenie. Taki fast food typowy. Jakbym znalazł jakąś pizzę, to bym był przeszczęśliwy. O, jakiś wariat próbował skuter na jedno koło podnieść. Dobra. Jeszcze trochę. Będę w hostelu. Uwierzcie mi, że się nie mogę już doczekać. Muszę od razu szukać, co tu mogę jutro robić, co jest ciekawego do zobaczenia, bo niestety dzisiejszy dzień straciłem. Wiecie co, jak sobie przemyślę z tym paszportem, wiecie, rano to jeszcze pewnie byłem pijany trochę, ale jak sobie teraz przemyślę, to pewnie by nie zginął, no bo wiecie, zaraz bym tam wrócił na przykład jutro, albo coś, no zależy gdzie bym się kapnął, że go nie mam, bo nie wiadomo kiedy bym się kapnął. Jestem w Tajlandii, tylko tak naprawdę, a nie no, na pewno jakbym hotel próbował wziąć, to bym się też zorientował, że go nie mam. I by była sraka i to na maksa. Ja mam szczęście, ja muszę przyznać, naprawdę. I oby się mnie trzymało jak najdłużej. Sprawa wygląda tak, że przez to, że jest tak mało ludzi teraz, mało turystów i tak dalej, nie ma tu nikogo w hostelu. Ale zadzwoniłem do właściciela, bo nie rezerwowałem sobie tego wcześniej na bookingu, ponieważ nie ma co, nie chciałem stracić, że zarezerwuję, wezmą pieniądze, a hotel będzie zamknięty, czy hostel. Ale zadzwoniłem już tutaj, bo jest numer i właściciel już jedzie. Także wszystko fajnie. Tak wygląda mój pokój. 6 łóżek. I jestem sam. Nie wiem, a później ktoś tu dojechać. Ale nie wiem, czy po prostu mi ten pan tak o tego nie powiedział. No, to jest moje. Cena 180 tajskich bahtów, coś ponad 20 zł troszkę. Także super. Idę właśnie na miasto zobaczyć, co się dzieje. Widok przed hostelu. <laughs> Ciekawie, co? O. Pan z hostelu znaczy się, powiedział mi, że gdzieś tutaj jest piękna świątynia i rzeka, i że tam się coś dzieje nad tą rzeką, że warto iść zobaczyć. No to idę.
Jestem właśnie pod świątynią Wat Prari Satana Matana, jakoś tak. Tutaj są jeszcze stare ruiny. I powiem wam, że pierwszy raz widzę pomnik Buddy kobiety. Na jednej stronie wyczytałem, że to jest właśnie tylko tutaj, w Phitsanulok, jakoś tak. <laughs> Nigdzie indziej. Jestem naprawdę w szoku, bo nie widziałem takiego czegoś wcześniej. Ciekawe, dlaczego to akurat przedstawia kobietę. Znaczy się jako kobieta. No i z tyłu wejście do świątyni. Piotrek znowu na przypale do świątyni. Zamknięta już jest, bo wszystkie bramy zamknięte. A ja wszedłem jakąś boczną, gdzie mnisi wchodzili też. No ale nic mi nie powiedzieli. Także to chyba nie jest jakiś duży problem, że tu jestem. Tu też posągi. Patrzcie, chciałem wam pokazać ostatnio. Widzicie takie złotka? Oni to właśnie tak jakby przyklejają na szczęście na tych pomnikach. Znaczy na tych, nie pomnikach, jak to powiedzieć. Kurde, nie mam dzisiaj mózgu. No, ale oni to przyklejają, modlą się. I oni coś tam wierzą, że to coś to daje. Siema. Kolejny dzień, kolejny dzień. Wczorajszy był tak okropny, że nawet nie chcę sobie go przypominać. Ale spoko. Nie ma co narzekać. Właśnie gdzieś szukać czegoś na śniadanie. No i co? Jadę dalej. Mniej więcej popatrzyłem, co jest w tej miejscowości tutaj. No i nie ma nic tak naprawdę takiego, co mógłbym wam chcieć pokazać i sam zobaczyć. No. Są tu tylko świątynie, jak wszędzie. A w tym kolejnym mieście myślę, że będzie dużo lepiej, ponieważ to jest pierwsza stolica Tajlandii. To jest takie trochę historyczne też miasto. Także myślę, że tam będzie spoko. Mam już plan, żeby odpalić drona. No chyba tu pójdę zjeść. Koło meczetu. No, dronem trochę polatam dzisiaj też, także też będzie ok.
Dobra, czekam na śniadanko w muzułmańskiej restauracji. Wiecie co? Do wszystkich moich patronów, ludzi, którzy są w progu tam od 50 zł do góry, chciałbym wysłać kartki, ponieważ poczta zaczęła pracować, przesyłki latają już samolotami. Także chciałbym wam wszystkim wysłać już pierwsze kartki z podróży. Proszę, odezwijcie się do mnie albo na Instagramie pajak-fighter-travel, albo na fanpage'u Podróże Wojownika. No, na tych dwóch najlepiej. Albo na maila, napiszcie mi maila może. Obojętne, gdzieś na tych trzech. Proszę nie piszcie swoich adresów tam na patronite.pl, ponieważ ja tam rzadko wchodzę. A chciałbym to zrobić jakoś jutro, pojutrze. No dobra, poczekam w sumie z 5 dni, bo nie każdy od razu ogląda. Także wtedy bym po weekendzie wysłał kartki. Także wysyłajcie adresy. Dobra, ja się rozbieram na autobus. Tylko jeszcze wam chciałem powiedzieć jedną rzecz. Jak podróżujecie sobie, czy to śpicie w hotelu, czy w hostelu, pamiętajcie, żeby na koniec ładnie złożyć pościel, gdzieś ręcznik. Wiadomo, że to pójdzie i tak do prania i tak, ale uwierzcie mi, że jak przychodzi później pani sprzątaczka, musi za was to robić, to naprawdę dużo, dużo lepiej patrzy się, jak jest ładnie, tak wszystko poskładane i tak dalej, niż syf, śmieci i nie wiadomo jak. Naprawdę szanujcie innych ludzi i sprzątajcie po sobie. No i czekam na autobus i nawet nie wiem, o której przyjedzie. Nie ma żadnego rozkładu ani nic. No i tak sobie siedzę i siedzę i czekam. Nic nie zrobię. Żarty się kończą, 2 godziny tu siedzę i dalej nic nie przyjechało. Nie wiem dlaczego. Ale dwa razy się już upewniałem, czy na pewno jestem w dobrym miejscu. O, właśnie jakiś bus jadę. No i niby jestem w dobrym miejscu. No ale dziwne, że 2 godziny nic nie jedzie. No i fajnie, po 2,5 godzinach czekania przejeżdżał bus, który się nie zatrzymał. A było na nim napisane Sukhuvthai, dokładnie tam, gdzie jadę. 4 godziny już czekam. Już jest przesada. Ale tutaj też czekają jakieś panie. Też już czekają od ponad godziny i już też zaczynają się denerwować. Masakra. No, przyjechałem na dworzec, bo tam się nie doczekałem. No i się okazało, że nie ma dla mnie miejsca. Jak jestem zły, to sobie nie wyobrażacie. Od 9 rano czekam na autobus, którego nie ma. Przyjechałem na dworzec i mnie nie chcą wpuścić, bo mówią, że już nie ma miejsca.
Masakra. Dobra, no nic nie zrobię. Muszę czekać kolejne 2 godziny. Masakra. No ale trudno, no. Tak czasem niestety wygląda w podróży, że nie wszystko się układa tak, jakbyśmy chcieli. Szkoda, bo chciałem dzisiaj tam poświęcić cały dzień na zwiedzanie tego miasta. Niestety będę miał wieczór. Chociaż no, ja wiem, czy niestety. Wieczorem podobno ładnie to świeci. Także wam pokażę świecącą. O ile tam dojadę. No. Całe szczęście przy tym dworcu jest dużo knajpek, w których mogę sobie zjeść. Także chociaż tak skorzystam i zjem coś dobrego. Tak w ogóle w tej miejscowości jest strasznie tanio. Patrzcie, obiady na przykład za 30 tajskich batów. To jest 4 zł za obiad. Także bardzo tanio. Recap! Mój obiadek, wieprzowinka z sosem barbecue z ryżem. Rosołek. No i w takim miejscu. Dobra, ta porcja za 4 zł była taka, że muszę zjeść jeszcze jedną. Ale to też dlatego, że o trzeciej mam autokar, także w hotelu będę koło piątej dopiero, zanim wyjdę, zanim co to będzie szósta, także wolę się najeść do przodu. I dodatkowo dostałem jeszcze pytanie wczoraj, które tam już było poza Q&A, ale dostałem, co ze sportami walki u mnie, czy to są podróże wojownika, ostatnio nie ma w ogóle sportu walki i tak dalej. Niestety w Tajlandii szkółki dalej są pozamykane, nie ma tu treningów, ewentualnie są jakieś personalne tylko, ale to też dopiero myślę, że za 4 dni albo za 3 dni będę w miejscowości, gdzie jest drugi Tiger Muay Thai, a w sumie to trzeci. Jest tam jeden trener ode mnie ze szkoły, przenieśli go tam, no i myślę, że do niego pójdę zrobić trening, o ile jest otwarte. Niby jest, ale wiecie, co innego Phuket, co innego tam Chiang Mai, bo Chiang Mai to jest trochę mniejsze, nie wiem ile tam osób trenuje w ogóle. Zobaczymy, no. Na pewno będę trenował wszędzie, gdzie dam rady. To są podróże wojownika, także będę trenował. Będę trenował. <laughs> No, to było na tyle. A tak wygląda mój obiadek numer 2. Jajko, ryż, boczek dokładnie smażony. No i rosołek do tego. Dobra, wreszcie po 6 godzinach jestem w autokarze. Nareszcie. Teraz godzina trasy, dojeżdżam, hotel, znaczy hostel. No i później idę gdzieś zobaczyć, co się dzieje.
No i nareszcie dojechałem. O! Po 7 godzinach <laughs> tutaj jestem wreszcie. Dobra. Co ona chce ode mnie? Nie wiem, o co chodzi. Jeszcze musiałem jakieś dokumenty wypełniać, nie wiedziałem w ogóle, że przyjechałem i w ogóle z taksówkarzami to ciężki przekaz. Mam kilometr i 200 metrów do hotelu, poszedłem z buta, ale nie chcę się spocić. Żaden mnie nie chciał wziąć. Na szczęście jeden powiedział, że dobra. Bo oczywiście sobie krzyknęli cenę taką, jak wiecie, dla typowego turysty. A ja wiem, ile się płaci. <laughs> No i dojechałem. Pokażę wam taki domek. Dzisiaj sobie wziąłem, no tutaj basenik jest z tyłu. No i ogólnie zaraz przy samym centrum. No i cena 400 tajskich batów, czyli 50 zł. Dzisiaj nie śpię w hostelu, wziąłem domek, no bo ponieważ będę z wami robił czat na żywo, także muszę być sam, nie mogę sobie pozwolić, żeby w razie czego ktoś był w pokoju, bo jakby nie patrzeć, to jest późno, ja odpalam czat, to tutaj już jest 22, godzina 2, to wiecie, już ktoś by był bardzo, ale to bardzo zdenerwowany. Pokażę wam, jak w środku. Taki pokoik. Całkiem ładny. Dobra, idę coś jeść. Tak wygląda ulica, na której mieszkam. Zaraz dojdę do głównej, coś wam pokażę bardziej. Wcześniej mówiłem, że polatam dzisiaj trochę dronem. Pokażę wam fajne ujęcia tutaj z takich ruin i tak dalej. Ale niestety za późno tutaj dojechałem. Jest już godzina 17. Miałem tu być o 12. <laughs> Mniej więcej i tak. Niestety nie udało się. Ale to nic, zostanę najwyżej dzień dłużej. Już wziąłem sobie w sumie na dwie noce, żeby jutro cały dzień skorzystać. Pojutrze gdzieś pojadę dalej. Dobra, idę na jakieś coś dobrego do zjedzenia. Pani powiedziała mi, że gdzieś tu jest market. No targ po prostu. No i idę. Dobra, plany z odwiedzeniem tego, co miałem, czyli tych ruin. Muszę przełożyć na jutro. Up. O, ile mnichów tu jest. Fajne to jest. Tylko to znowu też jest kobieta. Drugie miejsce.
Kurde, wiecie co? Normalnie z ciekawości muszę zaraz przeczytać, o co to chodzi, że w tym rejonie pomniki Buddy są przedstawiane jako kobieta. Bo ona ma pomalowane paznokcie w rękach, jak byłem od jednej strony, i w nogach. Ciekawe. Wszędzie, gdzie tu nie pójdę, w każdą uliczkę, w którą nie wejdę, jest jakiś street food. Przed chwilą właśnie jadłem pyszny karczek. Na lewo sprzedali mi piwo. <laughs> Idę zobaczyć jeszcze na jakiś teraz market. Piesek. Jakiś nowoczesny targ. Przyszedłem zobaczyć, co mogę ciekawego tu jeszcze przekąsić. Dobra. Biorę melona. O, thank you. No i co? Końcówka dnia. Kurde, sorry za tą lampkę. Trzeba zrobić trening. To, że nie mam aktualnie <laughs> na razie gdzie boksować, nie znaczy, że nie trenuję, bo trening na gumie plus dodatkowo... O kurde, sorry, teraz może widać trochę guma. Plus dodatkowo, wiecie, jakieś pompki, jakieś rozciąganie i walka z cieniem. To ja robię 5 razy w tygodniu, mniej więcej. Chyba że naprawdę nie mam jak, no to wtedy wiadomo, że muszę odpuścić, ale jak tylko mam, a na przykład dzisiaj mam, jutro będę miał. Wczoraj akurat nie miałem, bo byłem strasznie zmęczony podróżą. I na kacu w ogóle, to wiecie, nawet mi się nie chciało. <laughs> No, ale jak tylko jest możliwość, to od razu trenuję. Dobra, zaczynam.
Akcja jest taka. Idę właśnie na basen, ale za ścianą ktoś tak kaszle cały czas. I to tak kaszle, że tak jakby się aż dusił. No i nie chcę nic mówić, ale wiecie, czego to mogą być objawy. <laughs> To nie jest śmieszne. Mam nadzieję, że się czymś zakrztusił. <laughs> Oby. No. Po treningu... Czekajcie, nie ma światła. Kurde, zepsuła mi się ta lampka. Nieźle. <laughs> Jeszcze. Zobaczymy, co będzie za jakiś czas. Basenik, piwko. Trochę jest przypływ, bo jest trochę brudna woda, ale to tylko dlatego, że pani powiedziała, że teraz po prostu nikt nie przyjeżdża, nie jest filtrowana, deszcz pada. No i taka jest. Ale gdzie ja się będę brzydził wchodzić do takiej wody, jak się wchodzi do morza, się wchodzi do rzeki, się wchodzi do stawów, się wchodzi do jeziora. Znaczy ja do jeziora stawów nie wchodzę, bo się brzydzę. Ale tutaj sobie wejdę. Dodatkowo, wiadomo, czankę. <laughs> Dobra. Forma jest. <laughs> No dobra, mniejsza z tym. <laughs> Koniec żartów. Jak minęły ostatnie 2 dni? Sami widzieliście, cały czas w trasie. Nie wszystko układało się tak, jak miało się układać. Ale coś z tego. No tak wygląda podróżowanie. Nie zawsze jest kolorowo. I to właśnie to mnie cieszy teraz, że jadę tak trochę, wiecie. Plan lekki jest, ale nie całkiem ustalony. Wiecie, jak gdzieś zostanę dzień dłużej, to się tym nie przejmuję. Nie ma ograniczenia czasowego, tak jak za ostatnim razem, że się śpieszyłem, że wszędzie musiałem być tu, tu, tu. Powiem wam, że to było trochę męczące. A tutaj spokojnie dzisiaj sobie przyjechałem. Powiedziałem, że dobra, zostanę jeden dzień dłużej, skoro przyjechałem dopiero po południu, a nie tak jak planowałem. I zero przejęcia, no. No bo czym się przejmować? Mam nadzieję, są takie plany. Czytałem na oficjalnej stronie Myanmar, czyli Birmy, że 15 mają otworzyć granice, że ma się skończyć lockdown, ale wiecie, to było napisane tydzień temu. Nigdzie nie widziałem jeszcze kolejnego potwierdzenia tego, że na pewno tak będzie. Będzie. <laughs> No i zobaczymy. No. Trzymajcie kciuki, żeby tak się stało, bo naprawdę chcę już wyjechać z Tajlandii. Chcę pojechać dalej.
Martwi mnie tylko jedna sprawa, taka, że w Indiach jest bardzo, ale to bardzo dużo przypadków teraz. Ale wiadomo, tam mieszka 1,3 miliarda ludzi. Jakoś tak, chyba się nie mylę. No, chyba tak. Także wiecie, tam może być dużo przypadków i zresztą ja byłem w Indiach, no i ja się dziwię, że tam co innego jeszcze nie wybuchało dużo wcześniej, szczerze mówiąc. Przez to jaki tam jest syf po prostu, jak oni nie dbają o swój kraj i w ogóle o nic. Wszędzie są śmieci. Ale jednak chcę tam pojechać jeszcze raz, bo są rejony, których nie zobaczyłem i chcę je zobaczyć. No i w Pakistanie teraz jest podobno tak źle, że teraz się tam właśnie zrobił ten, wiecie, największy boom. Tylko że tam tak naprawdę dopiero bym był w sierpniu gdzieś, także może do sierpnia już się uspokoi. Co jeszcze? Teraz jeszcze w Tajlandii po drodze mam 4 miasta do zobaczenia praktycznie. No i jutro się spotykam z Polakami tutaj, którzy przyjeżdżają tutaj. Oni też jadą w stronę Chiang Mai, też sobie podróżują. Także spędzę z nimi, może, nie wiem, może pojadę z nimi też dalej. Zobaczymy, jak to będzie. Jutro się z nimi dogadam i wszystko się okaże. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną. Jutro kolejny vlog. Jutro, tak jak mówiłem, zwiedzam starą stolicę Tajlandii, czyli Sukhuvthai, jakoś tak to się nazywa. Bardzo, bardzo ładne miejsca i chcę też bardzo dużo pokręcić z drona. Dobra, dzięki wielkie, zostawcie komentarz, łapkę, pozdrawiam, już niedużo brakuje do 100 tysięcy, jakieś ponad 2 tylko. Myślę, że w tym tygodniu to razem osiągniemy. Pozdrawiam serdecznie. Nie w tym tygodniu, tylko w tym miesiącu. <laughs> Lekka pomyłka. A w tym tygodniu to było za dobrze. No, dobra. Odpalam czat. Pozdrawiam.